Cześć.
Witamy serdecznie. Mamusia też się przywita. No, mama idzie tam pracować. A my mamy paczki, moi drodzy. Dwie fajne paczki. Jedna bardzo ciężka. Tak jest tutaj. A druga z... No tak, moi drodzy. Cardzone. Tak, dawno nie było u mnie, ale jest tam bomba, także to na następnym filmiku będzie o tym mowa.
Najpierw czarną. Najpierw czarną.
Cardzone, dzięki naprawdę za informację i za szybką przesyłkę.
Szara.
A my jedziemy dzisiaj czarną.
Szary.
Są to zakupy między innymi na Monopol, żeby seria nasza znowu się odrodziła. I zobaczycie. No i pewną edycję chcemy uzupełnić. Coś dla Wiktorka, coś dla córeczki, coś dla mnie. Lecimy. Dajemy radę, Wiktor, z tym otwieraniem?
Ja użyję.
Czekaj. Patrz, tak prościej, zobacz. Po co się męczyć?
O.
Czyż tak nie jest prościej?
Cześć.
Dobra, ale to dobrze zapakowane.
Dwie taśmy aż użyli.
Tak. Dobra. Teraz jeszcze trzeba tutaj poprzecinać.
Taśmy one. Tutaj coś pisze.
Co?
Tutaj coś pisze. O, tutaj coś pisze.
Dobra. To jest nieważne, bo to nie jest karton, Wiktor, z tego.
A, to będzie puszeczka.
Co tam będzie?
Puszeczka.
Jaka puszeczka?
Champions League.
Puszeczka?
Champions League, Champions League.
Ale spokojnie, Wiktor, weź się tak nie jaraj na razie, bo nie wiesz, co tam jest.
Ale
Uuu.
Invizimals dla mnie.
Zobaczcie, co tutaj jest.
Dla siostry.
Tak jest. Dla Lenusi. Trolle. Czekaj, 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 po kolei.
Dla mnie. O. I też coś dla tatusia.
Najnowsza edycja trolli od Toppsa.
Jeszcze tutaj są dwie. Jeszcze tutaj są dwie.
Dwie, ile 10 ich powinno być tutaj.
Pikuś. Ja teraz też wyciągnę dla tatusia.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Coś dla tatusia.
Ale Wiktorku, no po kolei, dobra? Mogę cię prosić o trochę cierpliwości? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeżeli ktoś jest, kto się interesuje tym tematem, dajcie znać, może wrzucimy na kanał. To jest jedno.
Dla taty.
Tutaj mamy uzupełnienie Uzupełnienie naszych braków z czołgów, czyli tak z World of Tanks.
Czołg.
I to też będą saszetki na Monopol. Też sobie wrzucimy je. Też powinno ich być ich 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. Co tam jest dalej, Wiktorku? O, Blisterek to jest chyba gratis. Tego nie zamawiałem, więc to prawdopodobnie jest. Znaczy na 100% to jest gratis. Moi drodzy, pamiętacie, zbieraliśmy, znaczy właściwie Wiktor zbierał nową drużynę Invizimalsów.
Invisible.
Brakuje nam tam troszeczkę tych kart. Boksik naprawdę po bardzo korzystnej cenie, także grzech było nie wziąć. Co tam? O, i tak, boksy.
Champions League.
Będziemy uzupełniać kolekcję Champions League najnowszej. Brakuje troszeczkę, boksy zafoliowane, więc powinny być karty limitowane. W środku trzy takie boksiki z tego tematu.
Champions League. Champions League.
Tak jak mówiłem, trzy boksy i zakupiłem jeszcze, bo były w bardzo korzystnej cenie, blaster boksy na wymiany.
Euro.
Tam są, jak wiecie, saszetki. 10 saszetek takich dosyć ekskluzywnych, więc wziąłem 5, bo było 5. Naprawdę w bardzo dobrej cenie. Widzę, że wszystko jest ok. Tak, to się powinno wszystko chyba zgadzać. No i tak. To się tak prezentuje. A na następnym filmie, moi drodzy, wrzucimy paczkę od Cardzone. Świetny rarytas. Już się nie potrafię doczekać. To tyle. Dzięki. Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.